Wreszcie święta, można odetchnąć. E, nikt się nie spodziewał przed rokiem, że te święta będą w tym roku wyjątkowe. Z różnych powodów, bo w tym roku wszystko było wyjątkowe i bardzo dziwne. Ale wreszcie możemy spotkać się nie online w swoich rodzinach, tylko naprawdę przy stole wigilijnym. Jedno się nie zmieniło. Świętujemy narodziny tego, od którego dnia przyjścia na świat zaczęliśmy liczyć lata nowej ery. Chciałbym, żebyśmy spojrzeli dzisiaj na tą sytuację z punktu widzenia Pana Boga, z Jego perspektywy, z perspektywy nieba i królestwa. Zobaczcie, święty Łukasz, notując ten fakt narodzenia Jezusa, umieścił go w takim konkretnym historycznym kontekście. Nie? Czyli w czasie, kiedy wyszło rozporządzenie Cezara Augusta i kiedy zarządcą Syrii był Kwiryniusz, czyli komunikat jest jasny, nie? W czasie, kiedy prezydentem Polski był Andrzej Duda, a premierem Mateusz Morawiecki, w jakiejś wsi dziesięć kilometrów od Jerozolimy, bo Betlejem to naprawdę to była bardzo głęboka prowincja. We Francji jest takie określenie głęboka Francja, no to to była taka um, parę domków na krzyż tak naprawdę. Co z tego, że to było miejsce, w którym wychował się Dawid, który na polach Betlejemu właśnie pasł swoje owce, że jest tam grób Racheli, że wspominali o nim prorocy. Ale Jezus mógł się urodzić dziesięć kilometrów obok, niedaleko świątyni czy pałacu Heroda, a wybrał takie, takie nic. I zobaczcie, jest takie niesamowite to umiejscowienie historyczne. Przeczytajcie sobie, kim był Oktawian August. To był człowiek, który był imperatorem, przed kim kłaniali się absolutnie wszyscy. Wszystkie prowincje Rzymu wiedziały, kim on jest. Po śmierci został, został zaliczony w poczet bogów, nie? Divus Augustus. Zacząłem, kiedy przygotowywałem się do tego dzisiejszego odcinka, czytać sobie, kim był Kwiryniusz. To był żołnierz, człowiek, który dowodził legionami rzymskimi, który szedł jak burza, miał mnóstwo pokonanych, yy, znaczy szedł jak burza, po prostu pokonywał wrogów za wrogami i w końcu został tym wielkorządcą Syrii. Wszyscy wiedzieli, kim on jest. I nagle w Betlejem rodzi się niemowlę. Nic nie mówi, może tam płacze, gaworzy.
Kto by, patrząc na to wówczas, wiedział, że od narodzin tego niemowlęta będziemy liczyli lata nowej ery? Zobaczcie, jak to musiało dziwnie wyglądać. Kto do niego przychodzi? Najpierw pasterze, o których Talmud pisze, że nie mogą nawet łożyć na najświętsze miejsce Izraela, czyli na świątynię, bo są zupełnie ludźmi z marginesu. Przecież Jesse w momencie, kiedy prorok chciał koronować jednego, z, namaścić jego, jednego z jego, z jego synów na, na króla, powiedział, mam tylko siedmiu, a o Dawidzie, o którym zapomniał, powiedział, jest jeszcze jeden, ale on pasie owce. A to właśnie pasterze jako pierwsi przychodzą do Jezusa, do nowonarodzonego. Ten nowonarodzony w swoim rodowodzie wymienia trzy kobiety, które były oskarżone albo przyłapane na prostytucji. Chcielibyście naprawdę takie kobiety wymieniać w swoim rodowodzie? W takim C V, którym chwalicie się, bo chcecie dostać dobrą pracę i yy, zaszpanować przy znajomych i przy rodzinie. Chcielibyście wymienić trzy kobiety, które są oskarżone o prostytucję, a Jezus wymienia te kobiety, o których prawo mówi wyraźnie. Prawo kazało nam takie kamienować. I w końcu do, do, do malutkiego Jezusa, do Króla Królów w pieluszkach przychodzą pasterze, a zaraz potem ci, których my znamy jako królów, a tak naprawdę Biblia mówi, że to byli magoi. Nie? Czyli ludzie, którzy prawdopodobnie zajmowali się magią, przyszli ze wschodu, być może byli specami od astrologii, bo doprowadziła ich do Betlejem gwiazda. To jest nieprawdopodobne. Nie? Jest dziecko, koniec świata, zabita dechami prowincja i tam właśnie rodzi się król królów i pan panów. Ten, który jest pierwszy, ale też jest ostatni. Pamiętam, byłem kiedyś w Pewli Małej i zadałem pytania małym siostrom Jezusa. Robiłem z nimi wywiad i tak wypaliłem, chcecie zajmować ostatnie miejsca? A siostra Zosia uśmiechnęła się i powiedziała, nie ma szans. Już dawno zajął je Jezus. Tego chcę wam życzyć, żebyście w takich malutkich, drobnych gestach, wydarzeniach swojego życia odkryli narodziny Pana Panów i Króla Królów. Bo skoro On wybiera Betlejem, wybiera towarzystwo zwierząt i nie może urodzić się w domu, dlatego że nie było w, ani w gospodzie, ani innych, w innych mieszkaniach dla niego miejsca. I przede wszystkim to, że rodzi się w stajni, takiej przysłowiowej, nie? Prawdopodobnie była to grota. Nie w pałacu, ale w stajni, to to jest dla nas bardzo, bardzo dobra informacja. To znaczy, że może narodzić się też we mnie, bo moje życie przypomina stajnię. Gdyby narodził się w pałacu, wiedziałbym, że to są za wysokie progi. Ale przez to, że przychodzi w najbardziej pokorny z pokornych e, możliwości, wiem, że mam szansę go spotkać.